I teraz będę sobie, chcę pokazać, co może się zdarzyć i jak się zdarzyć. Ewentualnie nie wiem, czy się uda przy ręcznym wypełnianiu. Ale to otworzymy i zobaczymy. Dobra, widzę, że zbliżamy się do końca. Wypełnione, niedoiniektowane. O. Yy, nawet za dużo troszeczkę dałem, ale tak dobrze, to, to się opanuje, kiedy, kiedy tego. No jak rozpoczniemy iniektowanie od razu w, w otworze, to nie jesteśmy w stanie yy, jak gdyby wyczuć tego. Więc zwykle proponuję to w ten sposób, że yy, weź sobie tak, jak ja teraz robię, yy, na jakiś, nie wiem, kartonie, na desce, na, na styropianie, yy, zobacz, yy, prowadź rurkę i zobacz, co się dzieje, z jaką prędkością ty się musisz wycofywać, yy, żeby ten warkocz był yy, nieprzerwany. Robiło coś takiego, że jeżeli trafi na pustkę, to będzie się rozchodzić ten krem niepotrzebnie gdzieś tam w środku. Sobie siedzi i pali, nie? Ja mówię, ona się sama cofa. Nie? Ja nie muszę jej trzymać, nie? No dobrze, tylko że ściany miały pustki, dopóki tych przestrzeni tam nie powypełniał, a tu było ciśnienie, to ta lanca mu się nie cofała. Jak się wypełniło, to ciśnienie jak gdyby odpychało i, i lanca zaczęła się wycofywać, nie? Ja mówię, no tak to my możemy iniektować w nieskończoność. Remmers się może cieszyć, bo sprzeda trzy razy tyle, tylko nie o to.
No ale porządnie było przynajmniej wyjść.
Przeliczyliśmy sobie, bo przy wierceniu wiemy, na jaką głębokość wierciliśmy, wpadło wiertło, na ile przeskoczyło i tak dalej. Jesteśmy w stanie to wszystko sobie ogarnąć. No, wiercimy jeden otwór kontrolny na wylot i, i wszystko jesteśmy w stanie sobie przemierzyć. Więc wtedy na przykład wiemy, że zaznaczamy sobie gdzieś na, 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 na lancy, yy, jaka jest yy, ten, iniektujemy yy, jeden fragment muru, ro-, przeskakujemy, robimy przerwę i później iniektujemy tą drugą część muru. O, nawet skleiło. Zobaczcie, otwór i to jest prawidłowo wypełnione.
No za dużo poszło, o, to zużycie będzie.
No, poszło za dużo, yy, ale jest soczyście wypełniony, że nawet skleiło, więc, więc tego.
No to Remmers się cieszy.
Oczywiście, no jeżeli tam nie będzie tego typu, że to jest sklejane, no to, to ten, ten krem się nie rozejdzie, ale to jest ten przykład, o którym mówiłem przed chwilą, że każdą jedną pustkę, jeżeli za długo przytrzymamy, to ten krem będzie nam się tam e, rozchodził. Po wierzchu, po wierzchu tego, e, jakiegoś tam, nie wiem, no płyty styropianu, czegokolwiek, e, zgarniemy ten kizol, jeżeli mamy wiadro, zgarniemy go z powrotem, my go wykorzystamy.
Wody z tego
To znaczy tak, krem ma to do siebie, on wnika, wnika chwilę, za chwilę się wchłania. Dosłownie jak krem, krem na, na, na ciele. Będzie go grubiej, on będzie wnikał wolniej. Ta formuła, którą teraz mamy kremu, tak zwana odwrócona formuła, do dziewięćdziesięciu dni ma prawo się wchłaniać.
dziewięćdziesiąt dni.
dziewięćdziesiąt dni.
dziewięćdziesiąt dni.
Częste pytanie właśnie, ile to?
A można do, dopuścić?
Poprzednia wersja do stu dwudziestu miała czas. Ja, ale mówię, im bardziej wilgotna ściana, tym lepsze wchłanianie się w ścianę jest, nie?
Trzy miesiące.
Ściany bardzo łatwo parują i poprzez odparowywanie może się też bez bezpośredniego kontaktu wchłonąć, wchłonąć w materiał. Niemcy robili takie doświadczenie, ja jako niewierny Tomasz, mimo że jestem Janusz, zrobiłem też podobne doświadczenie, czyli kizol w słoik, tam jedną trzecią słoika nawet nie, i położyłem cegłę, taką chłonną, kawał cegły na, na słoiku otwartym. Po dwóch tygodniach przyszedłem, zdjąłem tą cegłę, wziąłem taki opryskiwacz, yy, nawet ten mały taki do, do mycia szyb. Popryskałem mgiełką po, po tej cegle. To, co było nad słoikiem, woda się zaczęła perlić, a to, co było poza obrysem słoika, woda się zaczęła wchłaniać. Dowód na to, że nawet nie mając bezpośredniego kontaktu z materiałem, poprzez gazowanie, poprzez parowanie wchłania się, wchłania się w podłoże też i też potrafi zhydrofobizować. Oczywiście nie oczekujmy jakiegoś nie wiadomo jakiego efektu, że jeżeli ja położę nad słoikiem, że on mi przez, powiedzmy, grubość cegły yy, zhydrofobizuje. To nie